W erze poradników randkowych, toksycznych rad z internetu i sprzecznych informacji o tym, jak powinny wyglądać relacje damsko-męskie, coraz trudniej odnaleźć mądrość, która przetrwa próbę czasu. Tymczasem filozofia stoicka, która narodziła się ponad dwa tysiące lat temu, oferuje zaskakująco aktualne i wartościowe wskazówki dotyczące budowania zdrowych, pełnych szacunku relacji z kobietami. Stoicyzm, rozwijany przez takich myślicieli jak Zenon z Kition, Seneka, Epiktet i Marek Aureliusz, kładzie nacisk na mądrość, sprawiedliwość, odwagę i umiarkowanie, cnoty, które mogą fundamentalnie zmienić sposób, w jaki mężczyźni odnoszą się do kobiet w swoim życiu. W przeciwieństwie do wielu współczesnych źródeł, które koncentrują się na technikach manipulacji czy krótkoterminowych strategiach uwodzenia, stoicyzm proponuje głębsze, bardziej etyczne podejście, które prowadzi nie tylko do bardziej satysfakcjonujących relacji, ale również do osobistego rozwoju i wewnętrznego spokoju. Dzisiaj przyjrzymy się pięciu zachowaniom, których mężczyźni, kierując się stoicką mądrością, powinni bezwzględnie unikać w relacjach z kobietami, niezależnie od tego, czy są to relacje romantyczne, przyjacielskie czy zawodowe. Pierwszą rzeczą, której mężczyźni nigdy nie powinni robić w relacjach z kobietami, jest projekcja własnych niepewności i kompleksów. Epiktet, jeden z najważniejszych filozofów stoickich, nauczał fundamentalnej zasady rozróżniania między tym, co jest w naszej kontroli, a tym, co poza nią. Nasze myśli, osądy, pragnienia i awersje są w naszej kontroli, podczas gdy ciała, reputacja, status i wszystko inne, co zewnętrzne, nie jest. Kiedy mężczyzna projektuje swoje lęki i niepewności na partnerkę, przejawia się to jako zazdrość, kontrolujące zachowania, nieuzasadnione oskarżenia lub potrzeba ciągłego potwierdzania uczuć. Te zachowania wynikają z niezrozumienia, że własne poczucie bezpieczeństwa i wartości powinno pochodzić z wewnątrz, a nie być zależne od działań czy zapewnień drugiej osoby. Stoicyzm uczy nas, że prawdziwy spokój pochodzi z akceptacji rzeczy, których nie możemy kontrolować i skupienia się na tym, co jest w naszej mocy. Mężczyzna, który zinternalizował tę lekcję, rozumie, że nie może kontrolować wszystkich aspektów życia partnerki, jej przeszłości, interakcji z innymi ludźmi, czy nawet jej uczuć wobec niego. Zamiast projektować swoje lęki, pracuje nad własnym poczuciem wartości i wewnętrzną pewnością, które nie są zależne od czynników zewnętrznych. Seneka pisał: nieszczęśliwi są ci, którzy stają się niewolnikami własnych niepokojów. Mężczyzna, który uwalnia się od potrzeby projektowania swoich lęków, staje się nie tylko lepszym partnerem, ale również osiąga wewnętrzny spokój, którego poszukiwali stoicy. Drugą rzeczą, której mężczyźni powinni bezwzględnie unikać, jest manipulacja emocjonalna. Stoicyzm kładzie ogromny nacisk na uczciwość i integralność nie tylko wobec innych, ale przede wszystkim wobec samego siebie.
Manipulacja emocjonalna, czy to poprzez kłamstwa, półprawdy, gaslighting, emocjonalny szantaż, czy wywoływanie poczucia winy, fundamentalnie przeczy stoickiej cnocie sprawiedliwości, która wymaga traktowania innych z godnością i szacunkiem. Marek Aureliusz pisał: najszlachetniejszym sposobem zemsty jest nie stać się podobnym do tego, kto wyrządził krzywdę. W kontekście relacji międzyludzkich ta mądrość przypomina nam, że nawet jeśli doświadczyliśmy manipulacji czy nieuczciwości w przeszłości, powielanie tych zachowań nie prowadzi do szczęścia ani cnoty. Stoicy wierzyli, że prawdziwe szczęście, eudaimonia, wynika z życia zgodnego z naturą i rozumem, a manipulacja jest w fundamentalnej sprzeczności z oboma. Mężczyzna, który przyjmuje stoickie zasady, wybiera szczerą, otwartą komunikację zamiast manipulacji. Rozumie, że prawdziwa więź może powstać tylko na fundamencie prawdy i wzajemnego szacunku. Nie używa swojej wiedzy o emocjach i psychologii kobiet jako narzędzia do uzyskiwania tego, czego chce, ale jako sposób na lepsze zrozumienie i budowanie autentycznej relacji. Trzecią rzeczą, której mężczyźni nigdy nie powinni robić w relacjach z kobietami, jest traktowanie ich jako środka do celu, a nie jako celu samego w sobie. Chociaż stoicy nie używali dokładnie tej terminologii, która pochodzi od późniejszego filozofa Immanuela Kanta, idea ta jest głęboko zgodna z ich etyką. Stoicy uznawali wrodzoną wartość każdej ludzkiej istoty i jej potencjał do rozwijania cnoty i rozumu. Kiedy mężczyzna traktuje kobietę jako środek do celu, czy to seksualnego zaspokojenia, statusu społecznego, korzyści materialnych, czy nawet emocjonalnego wsparcia bez wzajemności, zaprzecza jej pełnemu człowieczeństwu i autonomii. Epiktet, który sam doświadczył bycia traktowanym jako narzędzie, był niewolnikiem w młodości, miał głębokie zrozumienie znaczenia szacunku dla każdej osoby. Stoickie podejście wymaga, aby mężczyzna widział kobietę jako pełną osobę z własnym wewnętrznym życiem, pragnieniami, celami i prawem do godności. Oznacza to słuchanie jej z prawdziwym zainteresowaniem, szanowanie jej granic i wyborów oraz budowanie relacji opartej na wzajemnych korzyściach i rozwoju. Marek Aureliusz podkreślał: to, co jest dobre dla ula, jest dobre dla pszczoły. Ta perspektywa wspólnego dobra, zamiast jednostronnej eksploatacji, powinna kierować naszymi relacjami z innymi, w tym z kobietami w naszym życiu. Czwartą rzeczą, której mężczyźni powinni się wystrzegać, jest unikanie odpowiedzialności za własne emocje i działania. Stoicyzm jest filozofią radykalnej osobistej odpowiedzialności. Epiktet nauczał: nie mów, że coś się zgubiło, ale że to zwróciłeś. Umarło twoje dziecko? Zostało zwrócone. Umarła twoja żona? Została zwrócona.
Ta pozornie surowa perspektywa zawiera głęboką mądrość. Musimy przyjąć rzeczywistość taką, jaka jest i wziąć pełną odpowiedzialność za nasze reakcje na nią. W kontekście relacji damsko-męskich unikanie odpowiedzialności może przejawiać się na wiele sposobów. Obwinianie partnerki za własne wybuchy gniewu lub zazdrości, usprawiedliwianie niestosownych zachowań alkoholem lub stresem, zrzucanie na nią odpowiedzialności za problemy w relacji czy tłumaczenie swoich błędów przeszłymi doświadczeniami. Mężczyźni mogą również unikać odpowiedzialności poprzez stosowanie wymówek typu nie mogłem się powstrzymać lub to ona mnie sprowokowała, negując własną autonomię i zdolność do wyboru swoich reakcji. Stoicyzm uczy, że zawsze mamy wybór w sposobie, w jaki reagujemy na zewnętrzne okoliczności. Jak pisał Epiktet, to nie rzeczy niepokoją ludzi, ale ich opinie o tych rzeczach. Mężczyzna, który przyjmuje stoicką odpowiedzialność, nie obwinia innych za swoje emocje czy zachowania. Zamiast tego rozpoznaje własną rolę w tworzeniu swoich doświadczeń i aktywnie wybiera reakcje zgodne z cnotą i rozumem. Piątą rzeczą, której mężczyźni nigdy nie powinni robić w relacjach z kobietami, jest brak spójności między słowami a czynami. Stoicy cenili zgodność między przekonaniami, słowami i działaniami jako fundament integralności. Seneka ostrzegał, słowa powinny być poparte czynami. W relacjach z kobietami ta niespójność może przejawiać się jako obietnice bez pokrycia, deklaracje wartości czy uczuć, które nie znajdują odzwierciedlenia w zachowaniu, lub podwójne standardy, oczekiwanie od partnerki zachowań, których sami nie przestrzegamy. Mężczyzna może na przykład twierdzić, że ceni szczerość, ale regularnie kłamać. Może deklarować szacunek dla niezależności kobiety, ale próbować kontrolować jej decyzje. Może mówić o wierności, ale sam jej nie praktykować. Ta niespójność nie tylko podważa zaufanie, które jest fundamentem każdej zdrowej relacji, ale również tworzy wewnętrzny konflikt, który stoicy uznaliby za przeszkodę w osiągnięciu wewnętrznego spokoju i cnoty. Stoickie podejście wymaga harmonii między przekonaniami, słowami i czynami. Mężczyzna, który dąży do tej harmonii, staje się godny zaufania i przewidywalny, nie w sensie nudy, ale w sensie solidności charakteru. Jego partnerka wie, że może na nim polegać, ponieważ jego działania konsekwentnie odzwierciedlają jego deklarowane wartości i zobowiązania. Te pięć rzeczy: projekcja własnych niepewności, manipulacja emocjonalna, instrumentalne traktowanie kobiet, unikanie odpowiedzialności i niespójność między słowami a czynami, stanowią fundamentalne przeszkody w budowaniu zdrowych, satysfakcjonujących relacji z kobietami. Stoicyzm oferuje nie tylko diagnozę tych problemów, ale również praktyczne wskazówki, jak je przezwyciężyć.
Mężczyzna, który chce rozwijać bardziej stoickie podejście do relacji, może zacząć od codziennej praktyki samoobserwacji i refleksji. Seneka zalecał codzienny przegląd własnych myśli i działań. Kiedy światło zostało zgaszone i moja żona, świadoma mojego zwyczaju, milczy, badam cały mój dzień i rozważam moje czyny i słowa. Niczego przed sobą nie ukrywam, niczego nie pomijam. Ta praktyka samoświadomości pozwala nam dostrzec nawyki myślowe i behawioralne, które mogą sabotować nasze relacje. Czy zauważasz w sobie tendencję do projekcji własnych lęków? Czy czasami manipulujesz emocjami innych dla własnej korzyści? Czy traktujesz kobiety w swoim życiu jak pełne osoby z własną autonomią, czy jak narzędzia do realizacji własnych celów? Czy bierzesz pełną odpowiedzialność za swoje emocje i działania? Czy istnieje spójność między twoimi wartościami, słowami i czynami? Rozpoznanie tych wzorców jest pierwszym krokiem do ich zmiany. Stoicyzm oferuje również praktyczne ćwiczenia, które mogą pomóc w rozwijaniu bardziej cnoty. Jednym z nich jest praemeditatio malorum, ćwiczenie polegające na wyobrażaniu sobie potencjalnych trudności i wyzwań, aby być na nie lepiej przygotowanym. W kontekście relacji możesz zastanowić się, jak zareaguję, gdy poczuję zazdrość? Co zrobię, gdy pojawi się pokusa manipulacji? Jak zachowam swoją integralność w trudnych sytuacjach? Innym stoickim ćwiczeniem jest widok z góry, praktyka spojrzenia na swoje problemy i pragnienia z szerszej perspektywy. Gdy czujemy się pochłonięci intensywnymi emocjami lub pragnieniami związanymi z relacją, ta praktyka może pomóc nam odzyskać równowagę i perspektywę. Stoicy podkreślali również znaczenie wzorów i mentorów. Seneka pisał: wybierz kogoś, kogo będziesz podziwiać, czyje słowa i czyny będą dla ciebie wzorem. Znalezienie przykładów mężczyzn, którzy budują zdrowe, pełne szacunku relacje z kobietami, może dostarczyć konkretnych modeli do naśladowania. Warto podkreślić, że stoickie podejście do relacji z kobietami nie jest o byciu chłodnym czy odłączonym emocjonalnie. Jest to powszechne nieporozumienie dotyczące stoicyzmu. Stoicy nie odrzucali emocji ani głębokich więzi z innymi ludźmi. Wręcz przeciwnie, uznawali je za naturalną i wartościową część ludzkiego doświadczenia. To, do czego zachęcali, to kierowanie emocjami przez rozum i cnotę, zamiast bycia przez nie kontrolowanym. Mężczyzna, który praktykuje stoickie zasady w swoich relacjach, może doświadczać głębokich uczuć miłości, troski, a nawet zazdrości czy strachu.
Różnica polega na tym, że nie pozwala tym emocjom dyktować swoich działań w sposób, który przeczy jego wartościom lub szkodzi relacji. Zamiast tego używa rozumu, aby kierować swoimi reakcjami w stronę tego, co jest naprawdę korzystne zarówno dla niego, jak i dla kobiety w jego życiu. Paradoksalnie, to właśnie ta zdolność do oddzielenia pierwotnych impulsów emocjonalnych od świadomych wyborów behawioralnych pozwala na głębsze, bardziej autentyczne połączenie. Gdy kobieta wie, że zachowania mężczyzny nie są produktem niekontrolowanych impulsów, ale świadomych wyborów opartych na wartościach, może rozwinąć głębsze zaufanie i szacunek. Podsumowując, stoicyzm oferuje mężczyznom ponadczasowe wskazówki dotyczące tego, czego należy unikać w relacjach z kobietami. Projekcji własnych niepewności, manipulacji emocjonalnej, instrumentalnego traktowania, unikania odpowiedzialności i niespójności między słowami a czynami. Unikając tych pięciu destrukcyjnych wzorców i kultywując ich przeciwieństwa, wewnętrzną pewność, szczerą komunikację, pełny szacunek dla autonomii drugiej osoby, osobistą odpowiedzialność i integralność, mężczyźni mogą budować zdrowsze, bardziej satysfakcjonujące relacje nie tylko z kobietami, ale ze wszystkimi ludźmi w swoim życiu. Co więcej, korzyści z przyjęcia stoickiego podejścia wykraczają daleko poza sferę relacji romantycznych. Praktykowanie tych zasad prowadzi do większego wewnętrznego spokoju, samoświadomości i osobistego rozwoju. Stoicy wierzyli, że ostatecznym celem życia jest eudaimonia, rozkwit czy dobrostan, który wynika z życia zgodnego z cnotą i rozumem. Budowanie zdrowych, etycznych relacji z kobietami w naszym życiu jest integralną częścią tego szerszego dążenia do dobrego, wartościowego życia. Jeśli znalazłeś ten film pomocny, proszę naciśnij przycisk Lubię to i zasubskrybuj mój kanał, aby otrzymywać więcej podobnych treści o praktycznym zastosowaniu filozofii stoickiej w nowoczesnym życiu. Jeśli masz osobiste doświadczenia lub pytania związane z tym tematem, podziel się nimi w sekcji komentarzy. Zawsze interesują mnie Twoje przemyślenia. Dziękuję, że byłeś ze mną.